Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Gosia i Ogródek. Dzisiaj muszę Wam pokazać coś. Nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, czy uciekną, czy nie uciekną. Widzicie takie... <laughs> Oj, chyba uciekł sobie kotek. Leżał sobie kotek z moim króliczkiem. Króliczek też ucieka. O, dwaj przyjaciele. Królik i kotek. Zaraz czekajcie, może ich dorwę gdzieś tutaj. O! Nie, nie dam rady. Kotek się schował, bo się przestraszył. Doniczkę mi rozwalili. Pewnie koty. Mam tu kilka kotków małych. O, tutaj jest kotek. Widzicie? Stoi. <laughs> Pięknie wygląda. To jest przyjaciel mojego królika. Tak sobie pięknie leżały jeden obok drugiego. Myślałam, że dam radę zrobić filmik, ale niestety patrzy się na mnie, bo trochę dziki jest, taki nieprzyzwyczajony. Malutki, ma dopiero chyba ze 4 miesiące, 3-4 miesiące jakoś tak. Poszedł sobie. A mój królik też w drugą stronę, tutaj. O. O tej porze już ciemno, on dalej gania. Co prawda wylegiwał się do tej pory ze swoim kolegą kotkiem. Tomazino. Ciao. Ciao, bellissimo. O, mój króliczek piękny. Teraz go trzymam na dworze całkowicie, bo nie chcę do domu wchodzić w ogóle wieczorem. Więc mu zrobiłam klatkę na zewnątrz i go trzymam na zewnątrz. Co będzie w zimie, zobaczymy. On jest malutki, ma dopiero, to znaczy malutki, ma dopiero jakieś 6-7 miesięcy. Uratowaliśmy go od rzeźni w sumie, bo to jest ten królik taki, co się go je. Nie ten, co się go hoduje, jakiś tam śmieszny, prawda, Tomazino? Ma na imię Tomazino, ile pamiętacie. Kto mnie śledzi, to wie. Cześć. Cześć. Dobra. Myślałam, że wam pokażę coś fajnego, ale mi się niestety nie udało. Uciekł nam kotek. Jest tu mój drugi kotek, gdzieś powinien tu biegać po ogródku. Ale mój się go boi, króliczka, więc ucieka od niego. O, jest tutaj, o. Idzie. O, proszę. Topo. Topo. Topo od królika ucieka, bo go nie lubi. No ale Niestety, nie dałam rady wam nic pokazać fajnego. Myślałam, że będzie fajniej. Dobra, to do następnego. Pozdrawiam was wszystkich. Jeżeli wam się filmik podobał, to łapka w górę. Jeżeli nie, to oczywiście <laughs> trudno się mówi. Nie musi się wszystkim podobać, prawda? I do następnego. A tu dołki mi kopie, o! I to równe doły mi kopie. Czekajcie, jeszcze wam pokażę dołek, jaki mi wykopał tutaj piękny pod pomidorami. O! Takie mi doły kopie. <laughs> Te pomidory, nie wiem dlaczego one jeszcze żyją w jakiś dziwny sposób. Co prawda już nie pora na pomidory, już chyba powoli się zaczynają suszyć. Gdzieś tam jakieś czerwone jeszcze są. No ale trzeba będzie je chyba już zbierać powoli. Dobra, no to dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!